A zobaczcie, co przy samej plaży w Ulcinj dokonuje swojego żywota. Wywrotka Iveco Magirus. Trochę rozkradziony, trochę bidny, ale oponki jeszcze stoją. Dechu mają. Z tyłu na środkowej osi są całkiem rześkie. Tylna to bagno. Środek. O, otwarty. Nie działa szyba. Opaj. O. No najlepsze lata ma już za sobą. Co fakt, to fakt. Zobaczymy, czy jest coś. Było coś na pace, bo nie widziałem. Użyłem kijka. Z tej strony. O, z tej strony oponki też całkiem rześkie. Na tylnej osi gorsze, ale lepsze niż z tamtej. Tutaj z kolei na środkowej gorsze. O, jest ciekawe, czy da się zajrzeć do baku. Niestety wachą nie pachnie, więc raczej trup. Chociaż jakby ktoś tam przy nim pogrzebał, może by i jeszcze coś z tego auta wyłuskał. O, czadowo to wygląda. Filterki jeszcze pomontowane, paliwa. Dwa. Silnik, wentylator jeszcze jest. Tutaj filterki założone do pewnie oleju. O, zobaczymy, czy jest olej. O, nie można wyciągnąć. Zepsute i zardzewiałe, więc raczej silnik to bagno. Wygląda muskularnie.